Witam serdecznie. Jestem Chimek, a dzisiaj na kanale Gazetki i Promocje przedstawiam Państwu najnowszą ofertę Pepco, która aż w oczy kłuje wszelkimi kolorami wiosny. Jeżeli więc tylko cenisz sobie dobry humor wiosną i kolorowe otoczenie, to jestem przekonany, że ta oferta przypadnie Ci do gustu. Życzę miłego oglądania i zachęcam do subskrybowania. Udanego dnia i do usłyszenia.
Słońce tańczy na mojej twarzy, twój uśmiech wszystko rozmarzy. W kieszeni mamy cały świat, z tobą każda chwila gra. Kroki lekkie, serca w rytmie, czuję się tak znakomicie. Miłość kwitnie, wiosna gra. Ty i ja, ty i ja, na okrągło kręci mnie, jakby świat miał więcej tchnień. Twoje oczy, w nich mój raj, z tobą wszystko zaczynam od nowa, znaj. Na okrągło dzień po dniu, puls mi gra jak w refrenie snu. Wiosna śpiewa tylko nam, ty i ja, bum bam bam. Ptaszki gwiżdżą, to nasz beat. Każdy krok to nowy hit. Trawa miękka jak twój szept, miłość głośna jak duet. Niech spadają płatki w dół, z tobą zawsze znajdę luz. Zmienią się pory, lecz nie my. Ty i ja, wieczni wolni sny. Na okrągło kręci mnie, jakby świat miał więcej tchnień. Twoje oczy, w nich mój raj, z tobą wszystko zaczynam od nowa, znaj. Na okrągło dzień po dniu, puls mi gra jak w refrenie snu. Wiosna śpiewa tylko nam, ty i ja, bum bam bam. Na okrągło, ty i ja, ty i ja, kręci mnie. Na okrągło wiosna gra, na okrągło, bum bam bam. Miłość trwa. Dolce vita, bella notte, il sole splende più forte. Amore mio, andiamo via.
Ferrari, Gucci, magia. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino. Lamborghini, vento in faccia, Romeo grida, sei la mia stella. Il gelato ha più sapore quando balli con il cuore. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino. Mozzarella, pasta amore, Versace brilla nella notte. Sanremo canta, il cuore esplode, ogni passo è una canzone. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino. Viva Italia, la dolce vita.